Wyobraź sobie ciemne, zatłoczone ulice Jerozolimy. Noc. Cisza przed burzą. W cieniu oliwnych drzew pojawia się postać, której imię przez dwa tysiące lat budziło pogardę. Judasz, ten, który miał zdradzić swojego mistrza za marne trzydzieści srebrników. Ale co jeśli to tylko jedna z możliwych interpretacji tej historii? Co jeśli istnieje alternatywna perspektywa, w której Judasz nie był zdrajcą, lecz kimś, kto odegrał inną rolę w tych wydarzeniach? Kimś, kogo historia mogła niezupełnie zrozumieć. Nim zareagujesz niedowierzaniem, przemyśl ze mną tę alternatywną drogę. Przez wieki Judasz stał się tym, którego imienia rodzice nie nadają dzieciom, postacią, którą wielu wyobraża sobie na najniższym kręgu piekielnym. Symbolem zdrady, chciwca, który sprzedał Jezusa za garść srebrników. Ale czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego ktoś, kto przez trzy lata chodził za Jezusem, słuchał Jego nauk, widział cuda, nagle miałby go zdradzić? Co tak naprawdę wydarzyło się tej nocy? Wieczór. Jerozolima przygotowuje się do Paschy. W małej, górnej izbie, oświetlonej ciepłym blaskiem lamp oliwnych, trzynaście postaci zasiada do wieczerzy. To nie jest zwykły posiłek, to moment, który za kilka godzin zmieni bieg historii. Wyobraź sobie tę scenę. Czujesz zapach świeżego chleba, słyszysz ciche rozmowy, widzisz twarze mężczyzn, którzy porzucili wszystko, by podążać za swoim Zbawicielem. Jeden z nich siedzi nieco bardziej wycofany. Ma zamyśloną twarz, jakby dźwigał ciężar, którego inni nie rozumieją. To Judasz. I wtedy Jezus wypowiada słowa, które przez wieki interpretowano jednoznacznie. Zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie wyda. Konsternacja. Szept. Niepokój wśród uczniów. Czy to ja, Panie? Pytają jeden po drugim. A potem Jezus wykonuje gest, który może znaczyć więcej niż się wydaje. Podaje kawałek chleba Judaszowi. W starożytnej kulturze żydowskiej podanie komuś chleba podczas uczty było znakiem szczególnego wyróżnienia, gestem przyjaźni i zaufania. I wtedy padają te intrygujące słowa. Co masz uczynić? Uczyń prędzej. Zatrzymajmy się na moment. Zastanówmy się. Czy są to słowa do zdrajcy? Czy raczej do kogoś, kto ma do wykonania trudną, ale niezbędną misję? Ewangelie mówią, że inni uczniowie myśleli, że Jezus wysyła Judasza, by coś kupił lub dał jałmużnę biednym. Nikt nie podejrzewał zdrady. Nikt nie zatrzymał Judasza. Czy nie wydaje się to dziwne? Jeśli Jezus właśnie zdemaskował zdrajcę, czemu pozostali uczniowie siedzieli spokojnie? Może dlatego, że to, co działo się tamtej nocy, było bardziej złożone niż prosta zdrada. Może Jezus, który według wszystkich przekazów znał swoją przyszłość, wiedział też dokładnie, jaką rolę odegra w niej Judasz.
W latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku w egipskiej prowincji Alminia odnaleziono skórzany kodeks, ukryty przez wieki w jaskini. Zapisany w języku koptyjskim manuskrypt datowany na trzeci lub czwarty wiek naszej ery zawierał coś, co wydawało się niemożliwe – Ewangelię Judasza. Dokument ten przez lata przechodził z rąk do rąk na czarnym rynku starożytności, zanim wreszcie w dwa tysiące pierwszym roku trafił do naukowców. To, co udało im się odkryć, było niezwykłe. W tej Ewangelii, należącej do nurtu gnostyckiego, mistycznego odłamu wczesnego chrześcijaństwa, Judasz nie jest zdrajcą. Jest wybrańcem. Według tego tekstu, podczas gdy inni uczniowie nie rozumieli prawdziwej natury Jezusa, Judasz jako jedyny pojął, kim naprawdę był jego mistrz. W jednym z fragmentów Jezus odciąga Judasza na bok i mówi: oddziel się od nich, mając na myśli pozostałych uczniów. Wyjawię ci tajemnicę królestwa. Możesz je poznać, ale będziesz musiał wiele wycierpieć. Co ciekawe, w tej wersji Jezus wyjaśnia Judaszowi, że jego misją jest uwolnienie prawdziwego, duchowego Jezusa z więzienia fizycznego ciała. Według tego przekazu Judasz nie zdradza, lecz pomaga. Wykonuje najtrudniejszą prośbę mistrza, by ten mógł dokończyć swoją misję. Ważne jednak, żeby podkreślić, że Ewangelia Judasza powstała prawdopodobnie między sto pięćdziesiątym a sto osiemdziesiątym rokiem naszej ery, czyli znacznie później niż Ewangelie kanoniczne. Reprezentuje ona poglądy gnostyków, których nauki zostały ostatecznie odrzucone przez główny nurt chrześcijaństwa jako heretyckie. Ale niezależnie od tego, jak oceniamy jej autentyczność, Ewangelia Judasza stawia fascynujące pytanie. Czy możliwe, że przez wieki patrzyliśmy na tę historię tylko z jednej perspektywy? Tu dochodzimy do pytania, które może zmienić całą naszą perspektywę. Czy śmierć Jezusa była możliwa bez tak zwanej zdrady Judasza? Spójrzmy prawdzie w oczy, Jezus był postacią publiczną. Nauczał otwarcie w świątyni. Każdy wiedział, jak wygląda. Zastanów się, czy władze naprawdę potrzebowały Judasza, by wskazał im Jezusa. Czy nie mogli go po prostu aresztować w biały dzień? To, co wiemy na pewno, to że według wszystkich Ewangelii Jezus wielokrotnie przepowiadał swoją śmierć. Mówił uczniom, że musi cierpieć, umrzeć i zmartwychwstać. Jeśli przyjmiemy tę perspektywę, to każdy element tej historii, łącznie z rolą Judasza, był częścią większego planu. Może właśnie dlatego w Ogrójcu, gdy Judasz przychodzi z żołnierzami, Jezus nie ucieka, nie wyraża gniewu czy zaskoczenia. Zamiast tego pyta: przyjacielu, po coś przyszedł? I poddaje się bez walki. Jakby wszystko działo się zgodnie z jakimś ustalonym scenariuszem. Co jeśli Judasz nie był zdrajcą, ale tym, który przyjął na siebie najtrudniejszą rolę? Tym, który zgodził stać się symbolem zdrady przez tysiąclecia, by wypełnić to, co było konieczne.
Odejdźmy na moment od historycznych dociekań i spójrzmy na tę opowieść z perspektywy symbolu. Jung wprowadził pojęcie cienia, tej części nas samych, której nie chcemy uznać, którą wypieramy i odrzucamy. Ta koncepcja doskonale pasuje do analizy postaci Judasza, bo każdy z nas w pewnym sensie nosi w sobie wewnętrznego Judasza. Tę część, która czasem zawodzi, zdradza nasze ideały, wybiera łatwiejszą drogę zamiast słusznej. Tę stronę, której wolimy nie pokazywać światu. A jednak, czy nie jest tak, że największe przemiany w naszym życiu często rodzą się właśnie z momentów upadku? Z chwil, gdy wszystko się rozpada, gdy tracimy grunt pod nogami. Pomyśl o swoim życiu. Czy najważniejsze lekcje nie przyszły właśnie z bólu? Czy największe transformacje nie nastąpiły po kryzysach? W tej optyce Judasz staje się kimś więcej niż tylko postacią historyczną. Staje się archetypem, symbolem tego, który bierze na siebie ciemność, by światło mogło zajaśnieć. Tym, który schodzi w otchłań, by inni mogli się wznieść. Bez względu na to, czy wierzymy w historyczną prawdziwość Ewangelii kanonicznych czy gnostyckich, nie możemy zaprzeczyć, że bez Judasza nie byłoby ukrzyżowania. Bez ukrzyżowania nie byłoby zmartwychwstania. Bez tego momentu absolutnego upadku i ciemności nie byłoby triumfu światła, który stanowi sedno chrześcijańskiej wiary. Ta perspektywa pozwala nam zobaczyć Judasza nie jako jednowymiarowego złoczyńcę, ale jako złożoną postać, bez której historia zbawienia nie mogłaby się dopełnić. Jako człowieka, który może nieświadomie odegrał kluczową rolę w największym duchowym dramacie ludzkości. Nie przynoszę jednoznacznych odpowiedzi, bo takich po prostu nie ma. Zamiast tego zostawiam cię z pytaniami. A jeśli Judasz nie był zdrajcą, lecz kimś, kto pojął zbyt wiele? Kimś, kto przyjął na siebie rolę, od której wszyscy inni uciekali. Historia Judasza przypomina, że rzeczywistość rzadko mieści się w prostych ramach dobra i zła. Że czasem to, co wygląda na zdradę, może być najwyższym poświęceniem. Że porażka bywa nieuniknionym etapem prowadzącym do czegoś większego. A ty? Jak ty to widzisz? Czy możliwe, że opowieść o Judaszu ma głębsze, ukryte warstwy? Podziel się swoją perspektywą w komentarzach. I pamiętaj, najważniejsze pytania nie zawsze mają proste odpowiedzi. A może właśnie w tej niejednoznaczności ukryta jest prawdziwa mądrość. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Wspólnie odkryjemy inne zapomniane ścieżki historii, które mogą zmienić sposób, w jaki patrzysz na świat.